Hej, cześć, witajcie, ja się nazywam Melcioks, a to jest drugi odcinek z serwera NightVision. W tym odcinku moim zamiarem jest zrobienie enchantinga, który już przygotowałem poza odcinkiem. Okej. Robimy enchanting. Strasznie trudno było mi go zdobyć, ogólnie zrobić go i mieć w ogóle przedmioty na niego. Więc z Łukaszem ogólnie możecie nawet zobaczyć, jak to się trochę zmieniło. Z Łukaszem trochę pobudowaliśmy. Większość to Łukasz budował, ale ja się starałem pomóc w czymś. Chociaż posortowałem przedmioty. jeden plus. No i zdobyłem shelfy i enchanting plus zrobiłem, o. I nie mam mining area, naprawdę. Ym. Po co to daje? Nie mam pojęcia. W... Tak? No, dobra, nie wiem, zobaczymy poza odcinki. Ogarnę sobie poza odcinkiem, jak ten nowy enchanting działa, bo to jest wersja jeden dwanaście dwa. A w tym moim planem jest i pójść sobie do Netheru. No i będziemy musieli przy, przy następnych odcinkach ogarnąć sobie coś lepszego do jedzenia, ponieważ w tej wersji jedzenie strasznie mało daje jedzonka. Tylko jednego, jedno jedzonko daje taki steak. A to jest pewnie przez administrację zrobione specjalnie, abyśmy więcej w Pam Harvestie pracowali. Więc tak, ogólnie byłem jeszcze z Łukaszem chwilę w Netherze. A na przykład tu jest... Tam pływają dwa blazy, które chcieliśmy zabić, ale one się nie chciały zabić i skoczyły do lawy. Oprócz tego zbierałem z... Zbieraliśmy tego, nie jestem w stanie powiedzieć tej nazwy, ale on ma bardzo dobry tik do przepalania. Aż dwa tysiące osiemset, czyli to jest jakoś szesnaście przedmiotów, jak dobrze kojarzę, może przepalić jeden taki sztuka. I to będziemy wykorzystywać do budowy, do zasilania najprawdopodobniej, ponieważ no jest mało sposobów robienia energii. Drugim też sposobem jest dynamo z Thermal Expansion, aby sobie z lawy robić energię. Ale to będzie jeszcze, w tym przypadku byśmy musieli zrobić sobie pompę do lawy, a nie wiem jest czy jest, a nie sprawdzałem w sumie. No w sumie, nie, no jednak sprawdzałem, ale ym, z I C dwa nie ma. Industrial Crafta nie znalazłem. W ogóle Industrial Crafta w sumie tutaj nie ma. Te mody techniczne są strasznie nudne, nie powiem. To się powtarza. Ile tu jest? Trzy mody techniczne, a jeszcze są jakieś przygodowe i ym, dekoracyjne. Dobra, przydałoby się wejść tam do góry, bo chciałbym znaleźć w tym odcinku coś ciekawego w tym netherze. Mam jakieś surowce. I ciekawe, czy nas y, Pigman zaatakuje, że mu niszczę.
Imp. Imp ile ma H P? czterdzieści. O nie, jakiś lis. I ogólnie fajną mam doniczkę na głowie. Chyba nie doniczka, tylko cylinder jest, z którego kwiatki wychodzą. No nie, no zostaw mnie, piesełku. No nie, no zostawcie mnie. Dobra. Dla spokoju. Okej. Co to jest? To jest jakiś znowu kolejny coś, z czego można robić jakieś dekoracje. No bo tym... Hmm. Tam mam jakieś owoce. Ale tutaj to bym ten kwarc wykopał, będę miał dużo expa dzięki temu. No i nie mam. Jest więcej, ale ja chcę się wkopać. Okej. I z Łukaszem coś będziemy planować, aby zrobić w tym, w tym, w tej edycji z Tinkera jakieś przedmioty, ponieważ chciałbym na przykład z takiego kobaltu sobie zrobić coś, no ale nie mogę wykopać diamentowym kilofem kobaltu. To jest no smutna wiadomość. Od razu od Ardite'a lub od kobaltu znaczy to było naprawdę świetna robota. Mi się zrobiło młot ten, co niszczy trzy na trzy, bo miałem nadzieję, że w tej edycji no są takie ścinki od serwera. Yy, miałem nadzieję, że w tej edycji jest ten, jak ostatnio był, co niszczyłem kilofem trzy na trzy, ale no niestety wyszło jednak, że nie ma. Dobra, tutaj wyk-, o, gasta słyszałem. A wykopiemy trochę palcu. Jak mówiłem, exp się przyda. Że pod koniec odcinka może pójdę zenchantować sobie ten kilo w jakiś sposób. No. Nie, naprawdę będę musiał pójść pokop-, przyjść tu pokopać. Poza odcinkiem najprawdopodobniej. Do Burium. Aby mieć coś z czym przepalać. Aż popio, popio, Boże, popieli, popiele drzewo. Ardite. O, to jest fajny, fajne ruda. Z niej można później świetne przedmioty robić. Które są na, lep-, na pewno lepsze od diamentowych i w ogóle od wszystkich. Ja go mam na strzała. Ale... O, i git. O, jak ktoś będzie chciał Blaze Powder, odzywać się, dam. Powiem, że jest przydatny, potrzebny do Enchantingu Plus.
Ja się z nim dużo męczyłem, żeby go zdobyć. Teraz już jest prostota. A co to? O Boże, ten tam. A. Ja cię słyszę, gnoju. Wiem, że nie mogę. Jest... To, aha. Ja nie zginę, nie dam się. Ja w to nie wierzę. Dobra. Ledwo przeżyłem. Dobra, zanim zjem to, to trochę minie. A to jest ten, ta wersja, tak, to jest ta wersja, co już od razu tak dużo, tak szybko odnawia życie. Dobra, on poleciał. Idę z tego miejsca, bo chciałbym przeżyć jeszcze coś, porobić sobie. Okej, czy tutaj coś mamy? Mamy tą rudę w sumie. Na start w sumie, że nie mamy tego trzy na trzy, to będę chciał sobie fortunkę zrobić na tym kilofie. Tutaj wypada takie i tiny. Co z tego można tiny robić? A, takie duże, zwykłe, okej. Terracraft. W ogóle jak się na to stanie, o, pokażę wam, eksperyment zrobimy, naukowy. Nie, ojej, no mówię, są cofki. Nawet jak się go dotknie z boku, to już się pali. To jest niebezpieczne w sumie, jak będzie się uciekało gdzieś, jak ktoś się zapomni, to zginie na pewno. Okej, mamy kwarcu już trochę. Nie no, przydałby mi się strasznie do kopania jakiś młot lub coś takiego, bo to trzy razy szybciej bym niszczył w sumie. Albo nawet dziewięć razy szybciej, bo w sumie jednym niszczeniem dziewięć bloków niszczę łącznie. Glowstone przyda się do takiego fajnego antybloka. Widziałem, jakiś sąsiad mój ma na serwerze już robione z tego mm, bazę całą. Nawet spoko wygląda. Ja na pewno poza odcinkiem będę siedział i sobie grał, bo z Łukaszem dosyć dużo już gramy.
Na, na tym odcinku już możliwe, że będziemy pierwszy mechanizm jakiś tworzyć. Bo chciałbym już jakieś zbroje mieć lepsze, aby iść do Twilight Forest, bo poszliśmy z trójką, ja, Łukasz, taki nasz jeszcze jeden kumpel. Wybraliśmy się do Twilightu i tak się skończyło, że ja zginąłem trzy razy. Oni zginęli też z trzy razy albo cztery razy. Łukasz w ogóle przyszedł z pełnym ekwipunkiem ważnych przedmiotów. No i wyszło tak, że pół godziny męczyliśmy się w Twilightie, aby zyskać nasze przedmioty. On ma fajną czapkę. Okej. Ale tu trochę się zawsze przyda. Dobra, ten Nether w sumie myślałem, że będzie ciekawszy, będzie więcej tych rud do wydobywania. Ale tu nic nie ma, tam jakieś jest kolejne drzewko. Więcej tu jest jakichś, nie wiem, dekoracyjnych przedmiotów niż wszystko. Więc dobra, wracamy na home, czyli na naszą działeczkę. Odłożymy trochę tych przedmiotów. W sumie ja to odłożę poza odcinkiem, ale bierzemy... Ja tu mam? Tu mam lapis. I idziemy do enchantingu. Ok. A, nie potrzeba, ok. Więc tak, co tu by mi się przydało? Hmm. Fortunka. trzy. Jak za drogi? Aha. Rozumiem, teraz tak działa to. Fortunkę. Na fortunkę jeden mnie tylko stać. Ja fesis... Hmm. No i mnie nie stać, no. Dobra, ja wiem, że poza odcinkiem będzie trzeba się dużo kopalni kopać. No, lipnie wyszło. Dobra, jak chcecie kolejny odcineczek, mam nadzieję, że ten się wam spodobał. Nic w sumie ciekawego nie zrobiliśmy, tylko zrobiliśmy ten enchanting za mną i zwiedziliśmy Nether. No ale w następnych odcinkach mam nadzieję, że więcej zrobimy, więc do zobaczenia, cześć.